Chwila namiętności na statku. Morze tej nocy było spokojne, niemal nierzeczywiste. Lśniło w blasku księżyca jak tafla srebra, a delikatne fale kołysały statek z niemal matczyną czułością. Na górnym pokładzie, z dala od gwaru wieczornego balu i kieliszków dźwięczących w dłoniach bogatych podróżników, stali oni, Lena i Julian. 10 minut, powiedziała cicho, patrząc gdzieś w dal, jakby próbowała dostrzec brzeg, którego nie było. Więcej nie potrzebujemy, odpowiedział z uśmiechem, choć jego oczy zdradzały napięcie. Spotkali się przypadkiem, choć oboje wiedzieli, że przypadki są tylko zasłoną dla rzeczy, które powinny się wydarzyć. Ona, narzeczona właściciela połowy tego statku, on, nie do końca legalny pasażer, przemycany przez załogę za drobną przysługę. Lena znała go od 3 dni, a jednak czuła, jakby ich spojrzenia krzyżowały się już w innym życiu. Może w poprzednim, może w następnym. Statek zawinie do Lizbony za 3 godziny, powiedział, stając tuż obok niej. Tam wysiądę. Ty płyniesz dalej. Do Rio, kiwnęła głową. Tam czeka na mnie przyszłość i człowiek, którego powinnam kochać. A teraz? Milczenie i tylko oddech, który stał się nagle bardziej wyraźny, bardziej świadomy. Lena spojrzała mu w oczy. Nie trzeba było pytać więcej. Dotknął jej dłoni, nieśmiało, jakby dotykał czegoś świętego. I może dla niego to właśnie była chwilowa świętość, ukryta na pokładzie statku między dwiema rzeczywistościami. Wiesz, co jest najpiękniejsze w morzu? Zapytał. Że nie pyta, dokąd płyniesz. Że zawsze może zabrać cię gdzieś indziej, jeśli tylko odważysz się zeskoczyć. Lena uśmiechnęła się smutno. Miała życie, do którego nie chciała wracać i człowieka, z którym nie chciała żyć. Ale miała też obowiązki, obietnice, nazwisko. Julian miał tylko siebie i ten moment. Zegar na pokładzie wybił cicho jedną z 10 minut. Mogę cię pocałować? Zapytał, a jego głos był cichszy od szumu fal.
Jeśli obiecasz, że to zapomnę, nie chcę, żebyś zapomniała, to zrób to tak, żebym nigdy o tym nie zapomniała, powiedziała. Ich usta spotkały się na granicy światów, jego ucieczki i jej złudzenia. Pocałunek był delikatny, jakby bali się, że za mocne uczucie może zatopić ten statek, roztrzaskać go o brzegi własnych pragnień. Całował ją, jakby nie miał prawa, ale nie mógł inaczej. Pochylił się i zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, jego usta były na jej szyi. Lekko, ostrożnie. Lena wciągnęła powietrze przez zaciśnięte zęby. Przylgnęła do niego, czując pod palcami napięcie jego ramion. Ciepło bijące z ciała. Ich usta spotkały się ponownie. Głęboko, namiętnie, jakby całowali się nie pierwszy, ale ostatni raz. Oddychali przez siebie. Nic poza nimi nie istniało. Nawet morze przestało szumieć. Julian przyciągnął ją lekko do metalowej balustrady. Jego dłonie sunęły po jej plecach, zatrzymując się w miejscach, w których jeszcze nikt jej nie dotykał. Lena westchnęła, cicho, z zamkniętymi oczami, czując, jak drżą jej kolana. Nie musieli mówić, ich ciała mówiły za nich. Po dłuższej chwili odrwali się od siebie, z trudem łapiąc oddech. Jej włosy były potargane, usta rozpalone, a spojrzenie nie do poznania. W Lizbonie wysiądź ze mną, powiedział głosem niskim i drżącym. Lena zamknęła na chwilę oczy. Wiesz, że nie mogę, powiedziała. Gdy 10. minuta dobiegła końca, Lena odeszła bez słowa, bez słowa pożegnania. Nie odwróciła się ani razu. Julian został na pokładzie jeszcze przez chwilę. Potem zszedł do kajuty, gdzie czekał jego bagaż. Mały plecak, paszport i cichy plan nowego życia. Morze nadal było spokojne i tylko jeden pocałunek krążył jeszcze w powietrzu, jak niespełniona obietnica. Gdy statek przycumał już do portu, zobaczyli się ponownie.
On zobaczył ją, gdy ta podbiegała do niego. Zaczekaj, zaczekaj. Wysiadam z tobą. A twoje życie? Rio, twój narzeczony? To nie moje życie, odpowiedziała. To życie, które ktoś mi zaprojektował, ale moje zaczyna się tutaj. Julian nie potrzebował więcej słów. Wziął jej dłoń, jakby już była jego częścią. W Lizbonie zeszli razem. Dwoje ludzi, których świat próbował rozdzielić, ale morze dało im 10 minut. 10 minut namiętności, która zapaliła całe życie od nowa.